Cześć, siemanko, z tej strony Mrcek, jest dzisiaj ze mną Oldu, witam.
Siema.
No i jest dzisiaj ze mną dziesięć widzów. Witamy, witamy, możecie się przywitać wszyscy.
Siemka.
Siemano.
Witam, witam, dobra, od lewej wszędzie Bylek, Kubikson, Crow, A M G, y, no, y, W S P L, y, Ploisy, Olek, Wolf, Korek i na końcu jest Klu. Nie musiałeś ich zabijać, ale okej. E, gramy sobie dzisiaj dwa versus dziesięć na W H, ja z Oldem mam dwieście pięćdziesiąt H P i tyle, takie for fun, tutaj giereczka i tyle. Zanim przejdziemy do odcinka, chcę wam pokazać fajną gierkę, która będzie super przerywnikiem od innych gierek. A mowa oczywiście tutaj o Raid Shadow Legends, w którym możecie grać zarówno mobilnie, jak i na swoim komputerze. Mam dla was również dwa pytania. Gdzie lubicie najbardziej grać oraz która postać jest dla was najlepsza. Mi spodobało się granie na łóżku, tak szczerze, a moją najlepszą postacią jest Mystic Hand. Co do gry, to sam system walki, levelowanie jest tak przyjemnie zrobione, że gra wciągnęła mnie momentalnie, a już z pierwszych shardów wypadła mi postać, no właśnie Mystic Hand, yy, którą polubiłem od razu najbardziej, głównie za jego uniwersalność, silne ataki, a w razie potrzeby heal. Generalnie no bardzo fajna postać, mi się mega podoba. No i co, trafiłem też teraz w dobry moment, bo Raid Shadow Legends obchodzi właśnie swoje drugie urodziny, e, a są to dwa lata, w czasie których e, twórcy ulepszali i ulepszali grę, także z okazji urodzin gierki ja życzę dalszych sukcesów i postępów, jeżeli chodzi o ulepszanie gry, e, która już teraz tak naprawdę jest super. Trzymam kciuki, że będzie tak dalej. A z okazji urodzin w grze znajdziemy masę eventów oraz turnamenty z naprawdę fajnymi nagrodami, które kończą się dopiero w połowie kwietnia, więc myślę, że to najlepszy moment, by wbić w linka w opisie lub po prostu zeskanować widoczny teraz Q R kod na ekranie i dołączyć do rozgrywki z super bonusami, a wbijając linków teraz otrzymacie rzadką postać, czyli Jotuna, która na pewno ułatwi rozgrywkę na samym początku, sto tysięcy srebra na ulepszenia, pięćdziesiąt czerwonych gemów, za które na przykład możecie stworzyć klan, oraz niebieskie szardy, w których macie większe szanse na znalezienie lepszych postaci. A wszystkie te nagrody możecie odebrać przez trzydzieści dni, klikając tutaj w tą widoczną ikonkę skrzynki na ekranie. I moim zdaniem Raid Shadow Legends to jedna z ciekawszych gier mobilnych, ta gra jest po prostu tak dobrze zrobiona, e, tak dobrze zbalansowana, że wbijanie levelów, bicie bossów i robienie dungeonów to po prostu czysta przyjemność, a nie tak jak w innych grach, po prostu wiecie, udręka i tak dalej. A, no i pamiętajcie, w tej grze można tworzyć klany, także co wam mogę powiedzieć, skanujcie kod, wbijajcie w link w opisie i widzimy się już w grze. A teraz zapraszam do filmu. Dobra, to, to gramy.
Powodzenia, powodzenia.
Powodzenia, powodzenia, zapraszam Oldu,
Powodzenia.
Dobra, lecimy.
chodź. Taktyka jest bardzo prosta, taka co zawsze. What?
Ojoj.
Ło, spoko, ja też.
Aha.
Ja tu mam ich wszystkich prawie.
Aj, nie, to, to tak się nie da.
Ej, to nie skanuje.
Co się? Ale pierwszy.
<laughs> Ale jestem botem. <laughs>
Biało nic nie widzę. O, leży.
Ja te... <laughs> O, le, zabiłeś go.
Fajnie, Oldu, Jeden osoba. Dojeżdżają wszyscy. A ty ze scoutem.
Ej, no nie ksuj! No nie ksuj!
Co? Ja nic nie ksuję.
Nie. Wiesz, Oldu, że mi zabijesz każdego gościa, w którego celowałem z tego skauta? Ale dobra, dobra.
Może jakoś taktycznie to zagramy. Czekaj, daj piknąć.
Dobra. Chodź, chodź, chodź. Oła, oła.
Biało. On jest jest tutaj.
Daj smoła. Dobra. Dobrze, jest dobrze, dobrze, Oldu, jedziemy, jedziemy, ta runda jest nasza teraz.
Pleców nie ma. Jeden jest na trójce. We dwóch kampią w B S-ie. Z elewatora leży.
Aha.
Dobra, jestem obciążony.
<laughs> Auć. Dobra, Oldu, jeden, dwa, dwa, jeden na pięć, easy.
Dobra, to flashem go zabijają.
Ej, nie, dobra, musimy zagrać taktycznie, Oldu, wiesz? Jeden obity.
Łatwo z wami, chłopaki.
Nie, przegiąłeś teraz.
Ojoj.
No nic nie zrobię.
Pomógłbym ci z tą A W P, ale no ja nie potrafię z tego strzelać. Co jest?
No co ty rozgadujesz?
<laughs> Ale dostał bombę.
Dostał łeb i stał na mnie.
Dobra, mam to, mam to.
O, prawie cię chwycił.
Long, przebieg.
Co?
Co?
Co to było? Dobrze, dobrze, Oldu. Nic mi nie pomogłeś, ale gratulacje. Dobrze, dobrze dla nas, Oldu.
Dobra robota.
Dobrze.
Trochę ci zagraliśmy.
<laughs> Super to zagrałeś, Marcin, super, dzięki. Coveruj tam. Dobrze. Palę mida, palę mida, palę mida, palę mida.
Co, czekaj, bo mam problemy, ja mam problemy.
Ja mam. Wyszedł. O, spa... <laughs>
O jest.
Brawo!
Plejsi skauta masz, jak chcesz. Plejsi masz skauta.
Dobra, nie umiem sprayować na tym tikrecie. No i ma dwadzieścia H P nam idzie. A są dwadzieścia.
Nie!
Marcin! Chcesz flesza?
Ojoj.
O,
<laughs> Olek się niestety nabrał.
ale się!
Ja nic nie widzę. Ja się zapominam jak flash odwracać.
<laughs> O, że nie wiedziałem, że tak się da nawet, co jest? Ty masz pakę na longuja.
Co ja dostałem?
Aha, to już nie masz paki na longuja.
Pompę ma.
Co tu się dzieje ze mną? Co to miało być?
Ale się zjeżdżyli. Chciałem ci A W P dropnąć, ale... Za...
Ojoj.
Ale rozdałem, ty!
Ale dałeś. Hedzik maszyna.
Ty moim bota nie dałeś?
Hedzik Machine!
Flashuję! Rodzynka rzuciłem.
Nie no! Hedzik machine, totalne, stary!
Szorcik został. A, bo ty widzisz, dobra.
Dobra, plantuj tą bombuję.
Si. Bueno.
Dobra, essa, nie? A wam na tej gali to też się coś nie pomyliło, bo ja nie wiem, co tam się dzieje. <laughs> Oni Ranbusa zrobili na mida. Co? Nie, dobra. Jaka tu jest, jaka tu jest ranga posiadana, Bylek?
Niestety.
Y, global.
<laughs> A, dobra, to wszystko wyjaśnia. Ale że B znowu czyste? Nieładnie tak z waszej strony.
Co?
No.
To jest to i tak idziemy na...
Dokładnie, my się nie boimy wojny.
Kolej, korek.
Co to było?
Tak się nie lata.
Oldu, jak sobie radzisz? A, okej.
Dobra, ta broń za wolno strzela. S G za wolno strzela niestety.
Nie, ja Belka muszę przez ściany strzelać, bo tutaj nie ma innej opcji. Co? Nie, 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 nie. Oldu, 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 Oldu.
To się nie liczy.
Chodź, chodź, no raszujemy, bo to nie, nie ma opcji innej.
Dobra, zmisowałem flesza. W pagwę się zabawiłem.
Ej, co jest?
<laughs> Ty też.
<laughs> To idzie stąd.
No idzie.
Dobra, odwrót, odwrót! Nawołuję odwrót! Widzisz tu oponenta najbliższego?
Tak.
Do likwidacji. Zlikwidowany. Chodź.
Kurz dostałem, czekaj. Nie mam.
Rambus, chodź, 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 chodź. Dobra, tyle, essa. O, tu jest gość na sajcie.
Na Gandalfie śpi.
Dobra. <laughs> Gdzie jest Gandalf?
I my.
Na workach siedzi.
Na gali.
Wiem.
A to, to właśnie.
Na twojej głowie.
Ała!
Jeden H P.
<laughs> I tyle.
Mi się wydaje, że oni mają cheaty.
Korek idź na przynętę.
Od po skaucie.
No w sumie mi się też tak wydaje.
Y. Dobra, Marcin, nie można.
Old w łydkę raz dostał.
Dobra, lecimy, ho. Nie boimy się.
Trzeba lecieć.
Palę gościa tam.
Zostaw mnie!
I tyle!
Za dużo tych fleszy macie.
<laughs> dziesięć ma, nie dwadzieścia, ty! To całkiem dużo. <laughs> Ała! <laughs> Dobra, Bylka tak trzeba załatwić, bo to innej opcji nie ma.
Ciężka sytuacja.
Wytłumacz mi to, Oldu.
Nie wiem.
Jaki unik tam był robiony.
Dawaj, będzie kwadra.
Co to za laka miałeś? Ty?
Jazda.
Defa nie macie, G G.
Jak?
Czy na mnie Martin zginął, nie?
Oj tak. Albo midem.
Oj, chyba na pewno.
Oj, to bylek jest, bo on tylko skauta kupuje.
Ja, cze ja, ja czekam.
Nic nie czekaj.
Dobra.
O nie.
Plantuję.
Eskałach.
O nie.
Ty, bo mi się amunicja kończy. Holduję. Słońce mi świeci w twarz.
Ej, ten, tam, tunel.
No, tunel, tunel.
O nie!
Tunel już nikogo nie ma.
O nie! <laughs> Pasia, nie widziałem.
Za ile cię obiłem, M S E?
Całkiem dużo.
Tak.
A, za sto pięćdziesiąt dwa mi wyjebałeś.
Boże. <laughs> O nie!
<laughs> O nie!
Co? Dojeżdża!
O nie!
Obity M R C K.
To moje
O nie!
Nic nie widzę!
chłopaki.
No i się zjarałem.
M R C K obity.
Zabił mnie.
Dobrze, dobrze. Oj, oj.
Plecy, plecy.
Podnieś jego guna. Będzie bezpieczniej. Ale nie tego.
Short.
Gala.
Short idzie, shorta.
Dwie kule. A tu jedna.
Oj, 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 oj.
Dwa ci trzy.
Ej, gdzie jest?
Chyba na karze. Albo do lewej drzwi. Oj.
Oj, oj, oj.
Ci jak stoi.
I co teraz?
Dawaj go byle.
Jest! Uuu, emocje jak na majorze, kurwa, tutaj są!
Oj, B.
Znowu? O nie.
Jakby jak blisko.
Ole im dałeś, Oldu, dobrze! Ale tu taktycznie to rozegraliśmy, podoba mi się.
Ja tu jestem w tarapatach, nie będę ukrywał.
Do tuneli przyszedł.
Dobra! Jakie tarapaty.
Jest.
Dobra, jeszcze słońce świeci w twarz. Pobijani są troszkę.
O, zostaw, proszę cię, zostaw! Przestań.
Chodźcie razem. Dobrze.
<laughs>
Ajajaj. <laughs>
Nie.
Nie.
Co jest? Co tu się dzieje?
Ja nie wiem. Jest ciężko, jest ciężko, no.
Nie no, nie da się.
Proszujcie.
Retake, retake.
O! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Oldu, ale okej, no zaufam ci, co ci mam powiedzieć. Oldu, źle idziemy,
Dokładnie.
Widzę, widzę.
mega źle idziemy.
Fleszuj to, fleszuj od razu.
Od mida.
No.
Dobra.
O nie.
Znajduję jakiś kaplanta.
Wszyscy go les.
Chodź tu, kurwa.
Marcin, zostaw mnie.
Mamy to opakę.
Jeden na okno.
Tunel, jeden tunel, dolny.
Okno.
Ale dojechali.
Oldo po dwóch głowach.
Łocie chyca.
A ty padłeś?
Dojechali mi wszyscy.
Ja pierdolę!
Ginę. Uciekam. Idę, idę gdzieś indziej.
Dobra. No spokojnie, no spokojnie.
Idę defować.
Dobra. Oldu, mamy to, mamy to.
No idę defować już. Defuję.
No i ty, tyle z tego mamy to.
Ale że Kojka pierwszy kill?
I po skaucie jest oldu.
Moim też.
<laughs>
No, <laughs> nic nie trafię.
Dobrze jest.
No nie, zabójka.
Dobrze, Oldu, dobrze tutaj pokosiliśmy kapuśniaków jebanych.
Proszę.
Znaczy co? Zapraszam. Zapraszam.
Marcin, Marcin, cofnij się, chodź na chwilę, szybko. Tu, tu, tu.
Tup, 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 tup.
Dawaj.
Piu!
Tu.
Oha.
Czekaj, bo nic nie widzę.
No kurwa, bo nic nie widzę cały mecz. Oła, no zostaw.
Rotuję do mida.
Oldu, oni tu pakę mają.
Na aucie jeden.
No słuchaj, się nie skacz tak.
Dobra.
Czy nigdy nie trafię.
Oldu jest po trzech skautach.
A to Playsi taka skoczna kuna, ty.
Albo po żadnym.
Ja stąd palę też gumę.
Co nie?
Dobra, mamy to. Ej, bo B mają, Oldu, oni na B są.
Paka sofa. B jest zajęte.
Coś,
Ale mi stopa
Co?
coś ty zrobił?
rzucił.
No i tyle.
Dostałem heada.
Auto chyba.
Dobra.
No i tyle. <laughs> No i tyle. Możesz przestać te flesze rzucać, proszę?
No.
Taki mały protip, Marcin. Nie miałeś magazynka przez chwilę.
A on tu w smoku jest.
Za drzwiami.
Zero ma, zero ma.
Nie!
Jeszcze żyjesz!
Ała.
On ma zero.
Kurwa!
Jeszcze nie mówiłem.
Było blisko.
No, dobra akcja to była w tych słowach bez kitu. Nie, no dostałem, Oldu, nie chce mi się żygał.
To ode mnie.
Dobrze, Marcin, jadę!
Dobrze! Mamy to! Dobrze! To nie tak miało wyglądać, ale powie
Już wiem.
Ale i tak wyszło, i tak wyszło.
powiedzmy, że było dobrze, powiedz... Powiedzmy, że było git.
A jump shot.
Dawaj, gościa. Aaaa! O nie!
Marcin ma loło z tego co pamiętam.
<laughs> Ojej, oj.
Co jest?
No.
I tyle! <laughs> To se pograłeś w tej rundzie?
Dobra, teraz Deagle było eko, nie?
Ona, a clear.
No nie, on tu jest.
Oła!
O nie.
Dobrze.
Marcin Paka B.
Cały, cały, przeleciałem cały bombsite.
Pakę chociaż mamy. O!
Co? <laughs> Co to było?
Przepraszam.
Ale
W
Co ja...
to chodzi.
działa czy nie?
Co ja dostałem, kur...
Dolno na plecy. Dół.
No właśnie. Jest, już, raszuję plecy, no.
Zraszować go. No i już.
Dobrze, M G.
Do tu. Dobra, jeszcze tu.
<laughs> Przepraszam.
O.
O, no.
Bo od mida mi wjechali, jaki
Jest u mnie. Na tym, na
Nie
Zero covera.
apartamentach.
zostawiaj, nie zostawiaj mnie w takiej sytuacji.
Zero covera, new team.
No co ty robisz? Chodź! Dzięki, no. Nie idź tak daleko. O nie, o, o, a, o, o.
<laughs> Dostał ode mnie.
Marcin, patrz, Marcin, patrz na moje asyst.
Dobrze, Wes.
dwa osiem dwa jeden. No, słuchaj. Jest okej. Też tak myślę, no.
No nie, oldu.
O, czyste.
Dostał.
Marcin, pomóż, mam reload.
Pakę mamy, ty! Pakę nam przyniósł!
Jest.
No ja tak to rundę mam pakę, a mi od mida wjeżdżają, bo nie mam covera.
No i to rzucam.
<laughs> To było powiedzieć. Nie, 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 tam A W celowany, Oldu, tam A W jest celowany.
Ty! Chodź tu!
Podrzuć! <laughs> Ej! Nie tak daleko!
Ej! Jak to? Nie dziurawe ręce masz.
Dobra, leży.
Oj. Bylek, Bylek, co ty zrobiłeś?
To boli.
Ej! Oldu, I have big problems!
Ty widzę, zabiłeś mnie.
<laughs> A co? On też dostał, też dostał. Dobra, nice, nice.
Skąpiony nam idzie jest.
Przejmują A chyba, wiesz?
Nie przejmują. Ja przejmuję.
Tutaj przypał jest na B. Nikogo nie ma.
Masz szczęście takie, że to hit.
Ktoś na palmie siedzi.
Co jest?
Na zielonej.
Przepraszam, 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 przepraszam. Oduch, anarchia, anarchia!
Biegnę, biegnę!
Pilna pomoc! Dobra!
Dwa.
<laughs> Ale rozegraliśmy Oldu, super jest.
Ale że double kill?
<laughs> Ale że double kill? Ej! Ale tam jazdę masz!
Śmiało, niech jadą. Mam trzydzieści kul. Będzie piętnaście kili. Dobra, nie wyszło mi.
Jakiś niepoważny jesteś?
<laughs> Kubikson. Kowaliło.
O nie.
Oj.
Oh no.
Oj, Kubikson.
Trzeba pauzę.
Czy to kabania?
Palę go!
Ja też. Ej, co jest?
<laughs> I tyle. Ale to sneaky było. Oldu, dolny, dolny, oldu, plecy!
Ale że jak, gdzie?
Korek.
On ma zero, on ma zero!
Jak on nie zginął?
Dolny, dolny. Oj, oj, oj.
Panuj się, proszę.
Ajaj.
Tunel.
Uuu.
Dwóch tam idzie. Dojeżdżaj. Chodź na...
Tunel chyba.
Chłopco plantuje na już.
I tyle.
Oj, chyba...
O, ale dostałeś.
Oj,
I ten.
Co, ale logo miałem, co jest?
Nie no,
Tak? Zobacz,
Albo overtime.
Ruskiewicz.
zobaczymy.
Oj!
O!
No i...
Jeszcze entry frag w takiej rundzie? No i no i no, coś mi się wydaje, że Korek tu będzie obrażany przez drużynę po tym meczu.
A to tylko na korku, to spokojnie.
A
No i tyle.
Korka można.
Kolek, Kolek jest nic nieznaczący.
Korka można.
O nie!
W tym filmie. Znaczy w tym trybie.
Kurwa.
Ja pierdzielę! <laughs> Bon!
Pomóż, Marcin!
Jak? Jak mam ci pomóc?
Ale on jest...
Po headzie jeszcze jest jeden.
Double doorsy.
Nie, nie, Oldu, ja ucie... A, bo co jest? Gdzie ty jesteś?
Mówiłem, pomóż!
<laughs> Ale jak? <laughs> Nie no, je...
Właśnie wiesz, gdzie ja byłem?
Że ty mnie jeden na cztery zostałeś w walce o zwycięstwo?
A wiesz, gdzie ja byłem?
Oldu!
Jak oni wszyscy żyli prawie? Na
Gdzie?
Czekajcie.
Suicide.
Bierzcie pakę i ucieczka.
Oldu! Tu nie miał amunicji?
Plecy.
Plantuj, plantuj.
Paka, chodź tu. O nie.
Oj.
Dobra, lipa z paki.
Za niebieskim, za niebieskim.
Za niebieskim, za niebieskim jest to.
Dojazd trzeba.
Musicie, musicie to zrobić.
Nie dawaj smoka.
Jakie zastanowienie to...
Zrobić, rzuć teraz smoka.
<laughs>
Wszyscy, wszyscy.
Nie, Kubikson dojazd.
Oj. Czas.
Czas zagra.
Nawet Kubikson dojazd.
Idź mu no skopa daj.
Marcin, daj wygrać.
Jest!
No nie.
I tyle.
G G.
No i tyle.
G G!
G G, G G.
I tyle! Dziękuję za oglądanie. Dziś podoba łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Dzięki widzowie za nagranie odcinka. I tyle!
Nara.
Nara!
Ara.